Hej, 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 z tej strony Abaj i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym materiale ze Space'ów na moim kanale. No i słuchajcie, jak pewnie wiecie, troszeczkę Space'ów nie było tutaj u mnie, właściwie ostatnio widzieliśmy się tutaj za sprawą projektu Pustynia, no i tutaj w materiale, w którym obczajaliśmy sobie najnowszą aktualizację, natomiast tak poza tym, no tutaj Space'ów było mało i dlatego też tym bardziej cieszę się, że tutaj powracamy sobie na nasz świat, świat właściwie oryginalny, na którym zaczęła się kilka lat temu moja seria ze Space'ów. Tak naprawdę właściwie od tego czasu, od momentu kiedy była ta seria w dwa tysiące siedemnastym pojawił się ostatni odcinek, no właśnie nic tutaj z tego świata się nie pojawiało, dlatego też mówię, tym bardziej cieszę się, że tutaj udało mi się, słuchajcie, znowu ten świat wskrzesić. I właśnie, słuchajcie, czym będziemy się dzisiaj zajmować? Otóż dzisiaj, słuchajcie, będziemy czyścić sobie tutaj troszeczkę orbitę, gdyż mam tutaj pewien pomysł na kolejny projekt. No i tak się niestety składa, że ta baza, którą budowaliśmy sobie ostatnio, właściwie przez, kurczę, kurde, jakby nie było parę miesięcy, tak, tak sądzę, z tego co pamiętam, e, był to dosyć długi projekt, bo zaczęliśmy go tam sobie e, właśnie chyba w dwa tysiące siedemnastym roku i jeżeli tutaj mnie pamięć nie myli, w dwa tysiące siedemnastym również żeśmy go sobie skończyli, natomiast tutaj było to troszeczkę długie przedsięwzięcie, natomiast nie była to, słuchajcie, najlepsza rzecz, jaką żeśmy zbudowali. Właściwie ta baza jest troszeczkę bezsensowna, ma dużo niedoróbek, nie jestem z niej zbyt dumny, no i przy okazji zawadza nam tutaj z kolejnym projektem. Tutaj mam po prostu pomysł na kolejną bazę, kolejny większy projekt, dlatego też będziemy musieli pozbyć się tej bazy, będziemy musieli ją sobie po prostu zdeorbitować i tym, słuchajcie, dzisiaj właśnie się zajmiemy. Mam nadzieję, że tutaj wam się spodoba, w sensie chciałem, wiecie, zrobić taki troszeczkę luźny odcinek, z racji tego, że mówię, nie było tej serii trochę, plus no chciałem wam mimo wszystko pokazać, jak coś, nad czym pracowaliśmy tutaj przez dłuższy czas, znika, gdyż odnoszę wrażenie, że te osoby, które mogą to oglądać po prostu później, no mogą być tutaj troszeczkę zdezorientowane, wiecie, budowaliśmy bazę, nagle tej bazy nie ma, więc stąd, słuchajcie, ten materiał. Natomiast no, najpierw, słuchajcie, zaczniemy tutaj sobie mimo wszystko od statku. Tutaj mamy nasz e, statek, właściwie poślemy go mniej więcej w kierunku tutaj, słuchajcie, naszej bazy, przynajmniej tak sądzę. E, dobra, powiedzmy, że nacelowany jest w miarę perfekcyjnie. Tutaj sobie, słuchajcie, powiedzmy, że weźmiemy te silniki, tylko sobie tutaj e, panel, słuchajcie, produkcja, sobie muszę tutaj się dostać do e, jego kontrolki. Tutaj nie wiem, czy nawet taką mamy. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj powinna być, jak nie, to sobie za chwilkę e, tak ową kontrolkę weźmiemy. Tutaj możliwe, że, słuchajcie, będzie punkt połączenia. Dobra, panel sterowania, e, silniki, powiedzmy, że tutaj te duże silniki sobie odpalimy e, na maksa, tylko wiecie co, ja tutaj chcę sobie zobaczyć, które to, e, które to są. Nie wiem, ten, ten, dobra. No to powiedzmy, że jeden powinien starczyć i to sobie oczywiście leci, on tam sobie doleci pewnie za kilka chwil, e, mimo wszystko leci się tutaj, słuchajcie, na tą bazę dobre dwie i pół minuty, jeżeli dobrze pamiętam, ona jest tutaj kawałek rzeczywiście. Natomiast, no, jeżeli, słuchajcie, chodzi o naszą dużą bazę, tak zastanawiam się, z którego tutaj kokpitu e, właściwie wystartować. Wiecie co, może tutaj sobie rzeczywiście pójdziemy z tego standardowego, bo wydaje mi się, że nawet nie pamiętam, wydaje mi się, że chyba tam na górze po prostu e, nie ma gdzie siąść, więc tutaj sobie, słuchajcie, pójdziemy w tą mańkę. E, tutaj weźmy to sobie tak.
No i słuchajcie, co by tutaj wam nie mówić, obracamy się, e, myślę, o sto osiemdziesiąt stopni. Jak pewnie pamiętacie, ta baza jest symetryczna, więc nie robi nam to żadnej różnicy. Po prostu chcę tutaj, wiecie, mimo wszystko dodawać gazu, a nie cofać fachowo, mimo iż, wiecie, w kosmosie nie ma fachowo też em, kierunków, to lepiej mimo wszystko zrobić to w tak, a nie inny, w taki, a nie inny sposób. Więc, no słuchajcie, obracamy się, e, nacelujemy sobie tutaj oczywiście na naszą tutaj bazę ziemską, tak żeby coś tam, słuchajcie, odzyskać, w sensie jakoś za bardzo mi nie szkoda tych surowców, natomiast fajnie byłoby mniej więcej zlokalizować, słuchajcie, gdzie ta część, która przynajmniej zostanie, e, będzie do zebrania. No i tak, słuchajcie, cztery, trzy, dwa, jeden i pełna, słuchajcie, para, pełna moc. Niestety nasze generatory tutaj, no nie będę ukrywał, słuchajcie, są dosyć mało wydajne. Waży to to tak z tego, co tutaj widzę, około pięciu e, milionów kilogramów, więc jest to naprawdę, słuchajcie, wielka kobyła. No a tutaj te reaktorki niestety, no, są jakie każdy widzi, więc chcąc nie chcąc, słuchajcie, właśnie trochę im to zajmuje, ale dobra, widzę, że tutaj żeśmy, e, tak, zużyliśmy w ogóle całe paliwo? A, dobrze wiedzieć, <laughs> dobrze, słuchajcie, wiedzieć. Chyba że po prostu tutaj nie odczytuję wykresów, bo te reaktory nie są podpięte do systemu. Cholera wie, grunt, że słuchajcie, lecimy tutaj sobie. Nasza wielka baza rozbije się tutaj dosłownie za trzy minuty, słuchajcie, to jest po prostu najdłuższy czas po prostu oczekiwania, jakby nie było. Natomiast, no, przez ten czas tutaj możemy sobie tak naprawdę ten projekt podsumować. Jak mówiłem, nie był on zbyt udany, właściwie z większych niedoróbek, te boki nie były najlepsze, te reaktory tutaj do rozpędzania, te właściwie generatory też, słuchajcie, nie były zbyt dobre, w sensie było ich moim zdaniem trochę za mało, plus cała baza, odnoszę wrażenie, była trochę krucha. W sensie, nie żeby co, słuchajcie, ale odnoszę wrażenie, że po prostu w momencie, kiedy by tutaj wleciał jakiś duży statek, to mógłby po prostu zahaczyć to wszystko, to wszystko właściwie o to wszystko. E, no i wiecie, zwyczajnie, zwyczajnie to rozwalić, więc no, chcąc nie chcąc, dobrze się tego pozbywamy. Oczywiście w to miejsce będziemy mieć inny projekt, właściwie lepszy projekt, e, inną bazę, właściwie bardziej dopracowaną. No i wiecie, myślę, że będzie to po prostu dużo lepsze, myślę, że tak po prostu będzie lepiej. Natomiast no najpierw, słuchajcie, sobie tutaj czyścimy e, naszą orbitę. Właściwie nie wiem, czy wylądujemy koło bazy. Spróbowałbym, słuchajcie, tutaj to zrobić. Mimo wszystko byłoby to całkiem w porządku. Że tutaj sobie, słuchajcie, może obkręcimy to, jak mamy trochę czasu. Mówię, będziemy tutaj spadać co najmniej jeszcze z dwie, dwie może nawet trzy minuty. Właściwie przy tej masie może to być trochę inny czas niż przy, słuchajcie, locie takim, no nie wiem, typowym. W sensie, jak tutaj leciałem sobie z bazy na butli, no to właśnie takie dwie, trzy minutki mi się zeszło, coś takiego. Natomiast ten obiekt jest po prostu trochę, trochę większy. Nawet, słuchajcie, może spróbujemy nim tutaj wycelować w, Jak już celujemy w ten sygnał, byłoby to całkiem spoko, chociaż w sumie nie wiem, czy byłoby to też sensowne. Bardziej wolałbym po prostu uderzyć tutaj koło bazy, nawet nie w samą bazę, ale po prostu koło, wiecie, żeby no mimo wszystko nie zniszczyć jedynego tutaj ośrodka, który podtrzymuje, podtrzymuje, słuchajcie, nas. W sensie mamy tutaj takie e, fajne, słuchajcie, zasoby, w sensie jest to całkiem, całkiem przyjemny obszar, szkoda byłoby go rozwalić doszczętnie, jak już lepiej byłoby uderzyć tutaj w e, nasz statek, w naszego Horusa bodajże, on się chyba tak nazywał. Naprawdę, słuchajcie, dawno, słuchajcie, tej serii nie było, naprawdę cieszę się, że tutaj wracamy mimo wszystko. E, Cieszy mnie, że coś z tego jeszcze się pewnie pojawi niedługo, natomiast muszę sobie tutaj poprzypominać wszystkie jakieś daty i tak dalej. Mówię, wydaje mi się, że tą bazę żeśmy zaczęli gdzieś budować dwa tysiące siedemnasty, ewentualnie początek dwa tysiące siedemnastego, a była planowana dwa tysiące szesnasty gdzieś grudzień, już nawet nie pamiętam. Grunt, że, słuchajcie, minęło dużo czasu, no ale jakby, słuchajcie, nie było, nie był to zbyt dobry projekt, dlatego też będziemy go sobie rozbijać. Tutaj sobie ustawię w ogóle, słuchajcie, kamerę. Okej, wezmę sobie może tak nawet, żebyście mniej więcej tutaj widzieli, jak to wygląda. Jeszcze spróbujemy tutaj, słuchajcie, się obkręcić, żeby tak uderzyć pięknie bokiem. Mam nadzieję, że mi tutaj nie wywali komputera ani nagrywania, byłoby to troszeczkę słabe. Zaraz zobaczymy. trzy, dwa, jeden i okej, słuchajcie, mamy to. Co prawda nie był to <laughs> najbardziej efektowny, słuchajcie, sposób rozbicia tej bazy, ale musicie przyznać, że fakt faktem troszeczkę żeśmy tutaj się wrąbali, w sensie mamy tą bazę, słuchajcie, na, na ziemi, właściwie jest to proca grawitacyjna, tylko że teraz nie jest kosmiczną procą grawitacyjną. E, zaskakująco powiem wam szczerze, że ta konstrukcja, czego się nie spodziewałem, w miarę się nie rozpadła. Sądziłem, że będzie bardziej krucha, z drugiej strony też nie lecieliśmy, e, słuchajcie, bezpośrednio na jakiś taki dziwny kąt. No i też fakt, że mamy te panele, które też pewnie przyjęły tutaj trochę obrażeń, też, słuchajcie, myślę, że robi to różnicę. W każdym razie, w każdym razie, słuchajcie, tak to wygląda. Jeszcze tutaj sobie zobaczę właściwie, czy nasz statek, on tam tutaj widzę, słuchajcie, że też gdzieś przetrwał, to wiecie co, podlecimy sobie do tego pojazdu, e, zaraz sobie do tej bazy tutaj wrócimy. Gdzie ty żeś tutaj wrąbał, stary? Aha, okej. W sumie nie jest źle, powiem wam szczerze. Spodziewałem się, że ten statek jest mniej odporny. Zresztą tutaj powiem wam szczerze, że ta sceneria wygląda po prostu bajecznie. Tutaj sobie pyknę screenaż. Naprawdę, powiem wam szczerze, że ta baza rozbita i ten statek, który jeszcze się tutaj świeci, wygląda trochę niedorzecznie. Naprawdę, spodziewałem się, że będzie to trochę słabszy. No ale z drugiej strony jest to ogromny obiekt, jakby nie było, gigantyczna baza. Natomiast mówię, nie przypuszczałem, że będzie aż tak wydajna, że będzie, słuchajcie, tutaj aż tak pancerna. No cóż, słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o, że tak powiem, deorbitację. Tak sobie teraz patrzymy, mamy w sumie ósmą, ósmą minutę, już nie mamy czego deorbitować. Nasza orbita oczywiście jest w tym momencie już czysta, możemy jej tutaj bez żadnego problemu używać. No i co, i słuchajcie, ja myślę, że tutaj już wkrótce, bo muszę tutaj rozebrać tą całą bazę plus ten statek, będzie z tego trochę elementów, więcej niż oczekiwałem. Już wkrótce zabierzemy się tutaj, słuchajcie, jak to właśnie zrobię, za ten projekt, o którym tutaj mówiłem. Jak mówiłem, będzie to kolejna baza, właściwie na miejscu tej bazy, dużo lepsza, dużo bardziej przemyślana. Natomiast kiedy to będzie tutaj, jeszcze dam wam znać. Póki co mówię, muszę zająć się po prostu tymi resztkami. Natomiast no słuchajcie, jeżeli dzisiejszy materiał, taki krótki materiał tutaj z deorbitacji, właściwie pierwszy tego typu materiał, jaki robię, nigdy jeszcze żeśmy wcześniej nie rozbijali tak dużego obiektu o tak dużą planetę.
e, wam się podobał, no to tutaj standardowo, słuchajcie, zachęcam was do zostawienia jakiejś łapy w górę, no a jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami ze Space'ów, z kolejnymi tutaj materiałami ze Space'ów na moim kanale, no to jak zwykle, słuchajcie, zapraszam was do subskrybowania mojego kanału na końcu tego materiału, no a póki co ludziska się tutaj z wami żegnam, tak więc trzymajcie się i cześć!